Dzień pierwszy. Zniszczę małe gówno.
Halo, znowu Niemiec zostawił mi Warszawę, teraz mnie niszczy.
Znowu zniszczę ehahaha. Jak łatwo. Dobra, zaatakujemy sobie Słowenię, jeszcze Chorwację. I Bośnę, i Serbię.
O nie, trzy Rzesza atakuje Europę, muszę zadzwonić do Wielkiej Brytanii.
Hallo Wielka Brytania.
No co U S A?
Trzecia Rzesza atakuje Europę.
Dobra, muszę jakiś sojuszników. Hejka Kanada, sojusz.
Okej.
Hej Meksyk.
Co U S A?
Sojusz.
Nie. O, ty chcesz wojnę. O kurde, leci bomba atomowa. Hej, małe kraje, sojusz.
Okej.
Okej.
Muszę mieć więcej terenów. Hej Pakistan.
Wojna.
O nie, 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 nie poddam się, ty się poddajesz. Ja mam z głowy, a teraz malutkie tereny muszę zniszczyć. Sezon jeden odcinek pięć za czterysta pięćdziesiąt siedem wyświetleń.